Dzień dobry wieczór, witamy bardzo serdecznie. Ja jestem Eddward, a to jest Celeste Classic, wydany w 2015 roku na specjalną platformę Pico 8, czyli taki wirtualny silnik. Jest to pierwowzór tego, co później otrzymaliśmy w 2018 roku, tego pełnoprawnego Celeste, które oczywiście bardzo serdecznie wszystkim polecam, ale od tego to wszystko się zaczęło. Run będzie bardzo krótki, sami widzicie, że estimate to jest dosłownie 5 minut, więc szybko wytłumaczę podstawowe zasady, co mamy robić, a później po prostu oglądajcie, nacieszcie się po prostu tym wszystkim, co się będzie działo. Zasady są podstawowe. Biegamy jako Madeline, mamy do dyspozycji bieganie, skakanie, odbijanie się od ścian oraz daszowanie w 8 kierunkach. Dash resetuje się w momencie, kiedy wylądujemy na ziemi, albo dotkniemy sprężynę, albo zbierzemy truskawkę i tak dalej, i tak dalej. Jest parę różnych opcji, kiedy to może się wydarzyć. Dodatkowo mamy jeszcze kilka takich pomniejszych sztuczek typu ledge jumping, mamy corner jumping. To wszystko tak naprawdę wydarzy się za chwilę. Najważniejsze jest to, żeby biegać, daszować i wspiąć się na 3-kilometrową górę w bluzie, bo jest zimno. I 30 poziomów za chwilę zaczynamy, więc odliczanie, uwaga, 3, 2, 1, start. Ja zaczynam i jeżeli studio ma coś do powiedzenia w tym momencie, to bardzo proszę.
Jak najbardziej. Na początek takie szybkie przywitanie. Martin jestem i będę czytać dzisiejsze donaty przez resztę tego dnia. Jako że ten run jest bardzo krótki, to muszę zaznaczyć, że jeżeli ktoś chce zmienić sytuację w naszej licytacji na wybór seeda do randomizera w Megamanie 2, to tak jak widać na ekranie, estimate tego runa to tylko 5 minut, więc macie czas mniej więcej do końca, by jeszcze coś zmienić w tej sytuacji. Jak na razie prowadzi seed GSP w sposób wzorowy, usuwa problemy techniczne. Jesteśmy w czołówce krajowej, a nawet światowej. 669 zł 69 groszy. Na drugim miejscu czy ta gra to roguelike 455 zł 11 groszy. Na trzecim miejscu Pokaż mi swoje towary 376. Ale takie rzeczy mogą się zmienić dzięki waszym wpłatom, jak na przykład ta wpłata, która wpadła w międzyczasie od Anonima, który przekazuje nam 100 zł. I te 100 zł nie leci akurat na tę licytację, ale leci na igrzyska na dwie Nokie na finał eventu. Dziękujemy za wpłatę jak na razie.
Bardzo dziękujemy. Naszym zadaniem w tej grze w kategorii 100% jest zdobycie wszystkich 18 truskawek, które znajdują się na planszy. Na przykład na poprzednim ekranie musiałem bardzo uważać na to, żeby truskawkę podnieść, ponieważ dotknięcie górnej krawędzi planszy wiąże się od razu z przejściem na kolejny ekran, a gra nie uznaje powrotów. Jeżeli już się wspinamy, to wspinamy na sam szczyt. Uwaga, 6 klatek na to, żeby wykonać ledge jump, dzięki czemu pomijamy sekcję, w której muszę czekać na chmurę. Kategoria Any Percent jest tutaj tak przyjemnie zoptymalizowana, że aż cholernie trudno jest to speedrunować. Dlatego kategoria 100% osobiście moim skromnym zdaniem jest dużo lepsza. Ten ekran robię wyjątkowo casualowo, żeby było dobrze, ale jest tutaj wiele rzeczy do wytłumaczenia, na przykład takich jak I jeszcze raz spróbujemy. Subpixel Position, które sprawia, że od niektórych kolców nie otrzymujemy obrażeń, więc jeżeli chcecie naprawdę dowiedzieć się, jak speedrunować Celeste na Pico 8, to polecam wam zobaczyć pełny guide, który jest dostępny na stronie speedrun.com. Tam są objaśnione wszystkie najważniejsze triki i z tego naprawdę można się solidnie nauczyć. A ja zdobyłem power-up, który sprawia, że teraz mogę daszować dwa razy. Zielony kolor bossów oznacza, że dwa dasze mamy załadowane. Próbujemy teraz przeskoczyć tutaj. O, no niestety się nie udało. I jest jeden mały problem. Niektóre truskawki są schowane za kluczami. Jeżeli klucz nie zostanie doniesiony i truskawka nie zostanie podniesiona, to i tak się nie liczy i musimy podnosić to wszystko jeszcze raz. Kolejna sytuacja, w której spróbuję zrobić piękny corner jump, który sprawia, że po prostu odbijamy się od ściany w ostatniej sekundzie. To jest generalnie kilka klatek na to, żeby całą tę sztuczkę wykonać. Mały delay, żeby wylądować z powrotem na platformie. Tutaj w ogóle ten poziom pomijamy całkowicie, przyklejając się do lewej ściany i ustawiając sobie Subpixel Position. Oczywiście save strat, jeżeli coś pójdzie nie tak, też jest dostępny. Teraz zaczekamy chwilę, aż się balonik zrespawnuje i lądujemy sobie tutaj i czas. Generalnie gra była bardzo krótka, nie ma zbytnio możliwości tutaj objaśniać zbyt wiele, ale mam nadzieję, że przynajmniej to widowisko wam się podobało, ponieważ 3 minuty 15 sekund, 4 śmierci to jest naprawdę solidny run. I zachęcam was do tego, żebyście spróbowali. Celeste Pico 8 jest darmowe, akurat teraz próbowałem wersję przeglądarkową, która jest dużo lepsza od tej wersji, która jest wbudowana w Celeste, to pełnoprawne z 2018. Tam to troszeczkę laguje, więc jeżeli chcecie spróbować, to próbujcie tę wersję albo oficjalny Pico 8, który też gdzieś jest dostępny na stronie. Zanim się rozłączymy, zanim przekażę, że tak powiem, tutaj miejsce ekranowi oczekiwania, to pytanie, czy studio jeszcze chce coś powiedzieć?
Jak najbardziej. W międzyczasie pojawiła się donacja z poradą, która chyba nie była ci potrzebna w tej wspinaczce. Dr Who wpłaca 10 zł z komentarzem: miałeś wziąć linę, czekan i zestaw do rozpalania ognia, a nie magiczną potkę do zmiany koloru włosów w powietrzu z efektem ubocznym gazów. I te 10 zł leci na wybór piosenki na zakończenie Initial D Deja Vu. I 20XX wybór postaci Nina, czyli gameplay jak Mega Man X, drugie 5 zł z tego. No i Halamix 50 zł. Dokłada swoją cegiełkę do zmiany sytuacji w wyborze seeda do randomizera w Mega Manie 2, czyli dosłownie zaraz po tym runie na opcję, czy ta gra to roguelike, 50 zł i komentarz faktycznie. Przepraszam, czy ta gra to roguelike?
Akurat to nie, ale jutro będziemy o tym debatować przy Peggle Extreme, ale to się widzimy jutro gdzieś około tam 11 do. Póki co, jeszcze raz wam bardzo dziękuję i cóż, do następnego, do później, do kiedyś. Bierzmy się za Megamena.